Let's get ready to rumble!
Tak, bitwa, no. Jaki ty jesteś ten, Power Rangers? Uwaga, słuchamy teraz.
I really wanna stop, but I just got a taste for it. I feel like I could fly with the boy on the moon.
So honey, hold my hand, you're like making me wait for it. I feel like I could die walking out through the room. Oh yeah.
Late night watching television. How did we get in this position? It's way too soon, I know this isn't love. Oh, but I need to tell you something.
I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
Oh, did I say too
Jakbym widział siebie z lat młodości.
When we out of touch.
I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
It's like everything you say is a sweet revelation.
No, proszę, jaka showmanka.
Yeah, we could stay alone, you and me in temptation, sipping on your lips, hanging on by a thread, baby.
Late night watching television, but how we get in this position, it's way too soon. I know this isn't love, but I need to tell you something.
I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
I really, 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 really like you.
Też nie wiem. Blondyna fajnie ogrywa to, bo się nie boi, jest showmanką.
Too much, I'm so in my head when we're out of touch, baby.
I really, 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 really like you. And I want you, do you want me, do you want me to?
Oh, did I say too much? I'm so in my head when we're out of touch, baby.
I really, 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 really like you.
And I want you, do you want me, do you want me to?
Ślicznie, super!
No to już jesteśmy po i teraz czekamy na... Maria, będziesz pierwszym doradcą?
Dobra. Podejmę się tego trudnego zadania. Nie lubię takich piosenek w ogóle. To są takie piosenki dla licealistek jakoś.
Za dużo really.
No, za dużo tego really było.
Jakbyś była licealistką, to byś lubiła.
No właśnie, może tak.
Trzeba było być licealistką, Maria.
Ale nasz znany licealista Andrzej.
Ja w ogóle pozdrawiam wszystkie licealistki.
Ja jestem nieustająco w liceum, po prostu wiesz.
Tak.
Liceum życia.
Zaczęło się nie najlepiej, dziewczyny. Pięknie wyglądacie. Gdybyście tak śpiewały, jak wyglądacie, to by było super. Zaczęło się słabo, ale potem podniosłyście to duchem w ogóle i zaczęło się dziać. Jeżeli bym miała kogoś wskazać, to Agnieszka rzeczywiście no, dużo więcej umie, ma dużo większą swobodę. Paloma, myślę, że jeszcze musisz się sporo nauczyć. Ale przepięknie zjawiskowo wyglądasz na scenie i ogarniasz publikę. Masz obecność sceniczną, bez dwóch zdań.
Sprawdźmy w takim razie, Paloma, czy Tomson i Baron zaliczają się do publiki i też są ogarnięci.
My jesteśmy na pewno nieogarnięci.
To na kogo byście postawili?
I dbamy o to na co dzień.
Wyglądacie świetnie, schrupać by was można było. I dla Palomy jeszcze ode mnie dodatkowe plusy za to, jak ty się świetnie na scenie czujesz. Widziałem, jak na mnie pokazywałaś palcem, jak na Piaska. I nawet jak się może czułaś zestresowana, to ja tego w ogóle nie odebrałem.
Paloma, jesteś świetna w swojej muzyce, rozwijaj się w swojej muzyce i pisz własne numery w stylu country music, bo jest to cudowne. Agnieszka, myślę, że wybrałbym Agnieszkę.
Okej. A kogo by wybrał ten, komu, jak sądzę, teraz jest najwygodniej w swoim fotelu? Edyta?
Wcale nie tak bardzo wygodnie.
Nie?
Pozornie, tak, tak. Ale dziewczyny, fajne to było bardzo. Obie jesteście prześliczne, rzeczywiście się pięknie patrzy na was. Natomiast wokalnie przekonała mnie zdecydowanie Agnieszka.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Ała! Ty masz siłę.
Andrzeju, co powiesz?
No mówiłem, że będą kłopoty, tak?
Jedna smaczna, druga smaczna.
Mówiłem, że będą kłopoty.
Kurczę.
Paloma, masz wyjątkowo ciekawy koloryt sceniczny i to jest duża wartość. To jest duża wartość, ale jednak ten program jest troszkę bardziej o śpiewaniu. Więc wybieram Agnieszkę.
Agnieszka rusza w dalszą podróż w The Voice of Poland.
Dziękuję bardzo.